Okay. Globalizacja wciąż stawia nowe wyzwania przed firmami działającymi na rynkach światowych. Dlatego niemalże każdy z nas potrzebuje szerokiego zakresu kompetencji kluczowych umożliwiających elastyczne dostosowanie się do szybko zmieniającego się świata połączonego siecią wzajemnych powiązań. Interkultura Cross Culture Training and Consulting. Tematem naszej działalności są różnice kulturowe. Różnice kulturowe i ich wpływ na działalność gospodarczą i zarządzanie. Naszym celem nie jest jednak przekazywanie krótkich, stereotypowych informacji o tym, jacy są Niemcy, czy jak to się robi w Ameryce, ani udzielanie prostych rad, jak postępować z partnerami z Indii czy Japonii. Pragniemy dać uczestnikom naszych seminariów i warsztatów możliwość zrozumienia kultury własnej i kultury obcej, poznania różnic i nabycia umiejętności rozpoznawania tych różnic i radzenia sobie z nimi w życiu zawodowym, w środowisku wielokulturowym. Zajmujemy się projektowaniem, przygotowywaniem i przeprowadzaniem treningów, warsztatów i seminariów z tematyki różnic interkulturowych i skutecznej komunikacji dla ludzi działających w środowisku międzynarodowym. Prowadzimy zajęcia dla grup mono und wielokulturowych po polsku, po angielsku i niemiecku. U nas w Berlinie, u Państwa w firmie, w wielu miastach Polski i Europy. Moje nazwisko Anna Frieling, jestem coachem i trenerem biznesu, ekspertem budowania zespołów w firmach międzynarodowych i specjalistą szkoleń cross-culture. Zapraszam do współpracy.